Witajcie serdecznie. Chciałbym Wam pokazać kawałek gameplayu z Gothica 2 z dodatkiem Noc Kruka. Tak naprawdę chciałem pokazać Wam jedynkę, sęk w tym, że program, który wykorzystuję do nagrywania... Dobra, jeden strzał, jeden przeciwnik. Program, który wykorzystuję do nagrywania, nie widzi w ogóle tej gry, bo jest za stara prawdopodobnie dla niego, nie wykorzystuje DirectXa nowszego i po prostu w tym tkwił problem. Próbowałem temu zaradzić, instalując mody, które zmuszają grę do wykorzystywania DirectXa 11. Właśnie takiego mniej więcej w tej chwili też używam w tej grze, bo gdybym go nie miał, gra byłaby ciutkę brzydsza, może nawet dużo brzydsza, a jednocześnie no nie byłoby możliwości jej nagrania, bo Gothica 2 też mi normalnie mój program do nagrywania nie dostrzegał. Ale mam tego moda, który zmusza grę do wykorzystywania DirectX 11 i mogę grać i nagrywać. No słuchajcie, minęło dosłownie parę minut realnego czasu, burza przeszła, patrzcie, jakże różni się widoczność między normalnym porankiem a burzliwym porankiem. Uf, przeżyłem ten upadek. Nie przeżyłbym tego upadku, możliwe, że nawet bym tu nie doskoczył, gdybym nie posiadał akrobatyki. Akrobatyka to jest... O, momencik. Z tego co pamiętam... O, <laughs> za plecami drugi, dobra, nie fart. Ale dobra, oni nie powinni na tym etapie najmniejszego problemu stanowić. I nie stanowią. Magiczny łuk już sprawdziłem, byłaby bardzo fajna broń początkowa. Okej, doleciałem i żyję. Byłaby fajna broń początkowa dla mojej postaci, natomiast w chwili obecnej jest kompletnie bezużyteczny, bo to, co mam na sobie, jest dużo, dużo lepsze. Tutaj biegałem wtedy w tym deszczu, to jest to miejsce. Właśnie biegałem tutaj rozkminiając, jak się tam dostać. No ten zerwany most mnie speszył. Jak widzicie, trzeba było troszkę pokombinować. Wbiegłem na tą półkę wyżej. Akurat deszcz przestał padać i miałem trochę lepszą widoczność i doszedłem do wniosku, że jest szansa, że przeżyję skok stamtąd na ten most. Jak widzicie, z tej półeczki przeskoczyłem na tamten pomost, tam pozbierałem skarby. No i wskoczyłem z powrotem tutaj na tą ścieżkę. Udało się, ale tak jak mówię, gdybym nie miał akrobatyki, prawdopodobnie bym zginął, próbując. Wszystko, co do tej pory pokazałem Wam w tym odcinku, działo się na obszarze dodanym do gry w dodatku Noc Kruka. A tu mamy przed sobą bossa
Hej, ty!
Patrzcie, kto przyszedł.
właśnie tego dodatku, czyli Kruka.
Mój mistrz jednak nie No, skoro był...
Dialogi w dwójce, tak samo jak w
Zaprzedałeś duszę Beliarowi.
To był dobry układ.
jedynce, w pełni zdubbingowane.
Będę dowodził jego armią. A co z tobą?
Co najważniejsze, choć zwłaszcza przez dodatek
Jaka jest cena za twoją duszę?
dużo aktorów, jeżeli chodzi o głosy dla poszczególnych postaci się pozmieniało, to te najważniejsze, łącznie z głównym bohaterem, mają z części na
Robię tylko to, co trzeba zrobić.
Posłuchajcie go!
część ten sam głos i to jest bardzo ważne, bezimienny nasz tak samo,
Innos przysłał nam pokornego sługę.
Jesteś pewien, że służę Innosowi?
takim samym głosem przemawia w jedynce, jak i w dwójce, co przynajmniej mnie
Co? O czym ty mówisz?
A jeśli służę Adanosowi?
bardzo cieszy. To samo bodajże Xardas, parę innych postaci ważniejszych, przewijających się
Nonsens.
A może ja też służę Beliarowi albo samemu sobie?
przez pierwsze dwie czy trzy części. Dobra, teraz generalnie wszystko sprowadza się tutaj do tego, że Kruk stał się sługą Boga Ciemności.
Dobra, dość.
No i musimy załatwić go. No, nie była to szczególnie trudna walka, nie oszukujmy się. Aczkolwiek muszę brać pod uwagę, że ja tu kiedyś chodziłem ciutkę mniej rozwiniętą postacią, bo jednak troszkę bardziej śpieszyłem się z wyprawą do Jarkendaru w przeszłości. No teraz grałem na spokojnie, w ogóle z niczym się nie śpieszyłem, więc miałem trochę wyższy poziom niż zwykle wkraczając tutaj. No i tutaj też dość spokojnie sobie zwiedzałem, eliminując wszystkie napotkane mobki, jakie tylko mogłem. W związku z czym poziom mam dość wysoki i w końcu prawidłowo postać też buduję, dzięki czemu, no chociaż jestem tak naprawdę no, tuż za półmetkiem gry, mam w tej chwili już od jakiegoś czasu najlepszy łuk w grze, chyba najlepszy łuk w grze na plecach. Się wpakowałem w sam środek obozu orków, ale przynajmniej będzie okazja na jakichś konkretnych przeciwnikach przećwiczyć, jak mój build się spisuje. <laughs> No, dużo życia mi nie zostało, ale jeszcze niedawno w takiej sytuacji, gdzie z każdej strony otoczony jestem przez 4-5 orków, nawet jednego bym nie zabił. No a zabiłem wszystkich, więc mimo wszystko
Niczego tu nie znajdę.
źle nie wyszło. Dobiegły końca nasze przygody w Jarkendarze, czyli na obszarze z dodatku Noc Kruka. Jestem znowu na terenie Khorinis, głównego obszaru, po prostu tej wyspy, gdzie toczy się zasadnicza część gry i chyba najwięcej czasu spędzamy.
I tutaj, o, bandyci jacyś, proszę, fajnie. I tutaj można ich od razu sprać. Coś słabo reagują. Ale są dość odporni na ciosy. No ten nawet dość mocno strzela. A raz mu tu lutniemy się skończy dzień dziecka. W każdym razie tutaj się toczy zasadnicza część gry. I tutaj też właśnie postanowiłem wam pokazać małe polowanko na potwory, a w międzyczasie może parę słów powiedzieć o samej właśnie grze. A w zasadzie grach, bo teraz tak, Gothic 2 jest kontynuacją naprawdę absolutnie legendarnej gry, czyli właśnie pierwszego Gothica. Gothic 1 ma mnóstwo bardzo, bardzo oddanych fanów i nieszczególnie mnie to dziwi, gdyż jest to gra po prostu absolutnie świetna. Ma co prawda mnóstwo też ta gra osób, które ją strasznie hejtują za pewne niedoróbki, tak? Bo ta gra jest, takie najczęstsze zarzuty, po prostu jest brzydka. Jest brzydka, jest toporna w obsłudze, niewygodna dla użytkownika. No technicznie jest po prostu zła. Zła, słaba. I to wszystko jest prawda, słuchajcie, no nie będę udawał, że ta gra tych wad nie ma, bo naprawdę taka jest. Gothic, zwłaszcza jedynka właśnie, taki po prostu jest i nie ma co udawać, że jest inaczej. Natomiast pomimo tych wszystkich wad, które są no, dość poważne i większość gier by absolutnie skreślały, jak nie poprawię celności, naprawdę się chyba załamię. No, nic nie mogę trafić nawet blisko, jak mam akurat widownię, to się trzeba sobie siary narobić. W każdym razie są to wady naprawdę poważne i wiele gier by skreślały tą właśnie tą powagą, aczkolwiek Gothicowi one nie są w stanie zaszkodzić i mówię tu właśnie nawet o jedynce, która jest stara, która jest naprawdę bardzo toporna, naprawdę jest bardzo brzydka, ale ma klimat tak niesamowity, atmosferę tak zarypistą i no i miliony naprawdę innych zalet. Znaczy, z tymi milionami oczywiście przesadzam, ale ma jedną po prostu, czy dwie tak ważne i tak niesamowite, że po prostu wszystkie wady orkolita. Dobra, tutaj Trzy strzały, słuchajcie, na orka elitę. Dla mnie to jest wow. Ja jeszcze naprawdę nie tak dawno temu zwykłego orka gdzieś spotykałem, musiałem wpakować chyba z, nie wiem, z kilkanaście strzałów, a on mnie zabijał jednym, dwoma góra. No i w tym momencie zabić elitę na trzy strzały, to ja się po prostu <laughs> czuję w tej grze, w tej chwili jak król świata. Coś pięknego. Też wargowie, słuchajcie, warg, pojedynczy warg do niedawna był wyrokiem śmierci, a one polują zwykle w stadach, tam z dwoma, trzema zwykle trzeba było walczyć, a ja z jednym sobie nie radziłem. No w tej chwili spokojnie stada trzech wargów to jest dla mnie po prostu żaden kłopot i to jest no po prostu, no zupełnie inaczej się gra teraz już niż się grało. Ale wracając do Gothic 1, jakie są te zalety, o których ja mówiłem, dzięki którym te wady wszystkie no, przestają mieć znaczenie. Atmosfera, klimat i tak dalej to jest jedna rzecz. One są niepowtarzalne. A jednym z ich elementów tej atmosfery, tego klimatu jest to, że świat żyje, słuchajcie. Mamy cykl dnia i nocy. W niektórych grach on nie bardzo ma jakiekolwiek znaczenie. W tej ma, bo słuchajcie, ja w ogóle po tym lesie jeszcze niedawno nie mógłbym w ogóle biegać. Tam powiedzmy parę dni temu, kiedy mój poziom był z 10 niższy, teraz mam chyba 29, jak byłem na 19, to ja bym tu nie pożył. W każdym razie po tym lesie no taką postacią, która od biedy by sobie już z tymi przeciwnikami nawet radziła. Za dnia, tak jak teraz biegam, to bym sobie mógł biegać, ale nie mógłbym tego robić na przykład w jakimś ulewnym deszczu, gdzie widoczność byłaby ograniczona, tak jak na początku tego nagrania tam wam pokazywałem, albo w nocy. W nocy właśnie jest, jak jest tak ciemno, że po prostu no, nie widać drzew z kilku kroków za bardzo, a co dopiero gdzieś tam przeciwnika czającego się w krzakach. W Gothicu, no, na tym wczesnym albo no mówię nawet w połowie gry, etapie gry, wczesny etap gry, czy mówię już taki środek nawet, kiedy postać już mamy fajnie rozwiniętą i uzbrojoną i się czujemy już w miarę pewnie, po nocy się nie biega, bo raz, że właśnie drapieżniki wtedy nawet bardziej chyba polują, a dwa, że po prostu no, to jest niebezpieczne. Możemy wpaść, nawet sobie z tego sprawy nie zdając, w jakieś stado bardzo groźnych potworów i nie ma nas. I dlatego trzeba grać bardzo, bardzo właśnie ostrożnie i uważać, zwłaszcza właśnie po zmierzchu w tych grach. Właśnie Gothic 1, Gothic 2, takie po prostu są. Biegając po nocy po lesie, Autentycznie po lasach, po których nawet się nie bałem latać w ciągu dnia, no to po nocy, i mówię o nocy czasu gry, a nie o nocy właśnie realnego czasu, autentycznie się bałem chodzić, bo to jest naprawdę stresujące w momencie, kiedy nie widzicie za bardzo, skąd może nadejść zagrożenie, a słyszycie sapanie różnych bestii, z których niektóre was mogą jednym kłapnięciem tak paszczy tak naprawdę zabić. I słyszycie, że gdzieś sapią w okolicy i nie wiecie, czy je zobaczycie na czas, żeby je ominąć, czy może wy jeszcze ich nie widzicie, a one już się za wami skradają i w każdej chwili właśnie to wspomniane kłapnięcie paszczy może was zabić. No po prostu granie w Gothica ma klimat, który jest nieporównywalny naprawdę z żadną inną grą, w którą grałem. Trzeba to jasno powiedzieć. Doszedłem do wniosku, że żeby zobrazować dalszą część mojej wypowiedzi, najlepiej będzie przenieść się do miasta.
On po prostu za dużo
W Gothicu świat żyje, słuchajcie.
Nie mam czasu na takie.
Ludzie, ten pan prowadzi stragan, on pracuje, on sobie przy nim stoi, to jest oczywiście nic dziwnego, w grach zwykle kupcy trzymają się swoich sklepów.
Ode mnie cokolwiek obchodzi.
Ale w Gothicu to nie jest ułatwienie po prostu twórców samych dla siebie, to jest po prostu element tego, że postacie żyją swoim życiem.
To będzie jeszcze więcej kłopotów.
Tam, jak widzicie, kolesie coś robią, no budują sobie stateczek.
W zupełności się z tobą zgadzam.
W Gothicu 1 też było tak i tutaj też tak jest, że po prostu ludzie za dnia pracowali.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów. Nic o tym nie wiem.
Kucharze gotowali, rolnicy uprawiali pola, górnicy pracowali w kopalniach i tak dalej, i tak dalej.
Naprawdę sądzisz? Można to było zrobić.
Nocami wracali do swoich domów, mniej lub bardziej bogatych. No tutaj widzicie, kowal wyrabia broń. I to nie jest tak, że on po prostu stoi w kółko i na tym kółku sobie coś robi. O ile się nie mylę, oni właśnie wszystkie etapy produkcji broni, które też gracz by musiał wykonywać. O, widzicie, on przed chwilą chyba coś, nie wiem, w piecu rozgrzewał, teraz sobie to kuje na kowadle, potem będzie to ostrzył na tej raczej ostrzałce albo studził w wodzie, nie jestem pewien, jaka jest kolejność, ale w każdym razie są te cztery etapy kucia broni zachowane. Gracz jakby chciał sobie wykuć broń, też się musi ich trzymać, no i kowal w swojej pracy też musi się ich trzymać. Nie jest to po prostu, że on stoi i w kółko robi to samo, on po prostu pracuje. Postacie w świecie tej gry żyją, robią swoje, na noc wracają do domów, śpią albo siedzą przy jakimś, nie wiem, ognisku czy w jakiejś karczmie, piją i gadają między sobą.
Ode mnie nikt się tego nie dowie. Trzeba uważać na
Gdy wyjmiemy broń na ulicy,
Odłóż broń!
przechodniom się to nie spodoba.
Mądra decyzja.
Jak zaatakuje kogoś bez powodu, świadkowie no, staną po stronie ofiary i też mnie zaatakują. W odróżnieniu od gier gdzie tak naprawdę możemy wbić komu chcemy do domu i ukraść co chcemy.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Zaraz wam pokażę, jak to wygląda tutaj, tylko no, z większości domów w tej okolicy po prostu pokryją, jak właściciel nie było, pewne rzeczy wyniosłem. No tutaj domy są jeszcze niezszabrowane w tej części miasta bogatszej. W każdym razie tutaj wchodzimy komuś do domu,
Czego tutaj szukasz? Odejdź!
kradniemy.
Parszywy złodziej, czekaj tylko.
Tak, czekaj złodzieju, jestem atakowany. Ludzie bronią swojego dobytku.
Straż!
Wezwał straż, także zaraz się na mnie rzucą pewnie obrońcy. No nie, nie rzucili się, ale teraz się rzucą, bo skoro co się będę nudził.
Odłóż broń!
Kurde, a w sumie jak mam kogoś zabijać, to chyba lepiej będzie paladyna.
Wielka sprawa.
Czekajcie, namierzyć go.
Mnie to już
Rycerza.
Powinien być mądrzejszy.
Czemu? Czy ja nie trafiam, czy on jest odporny na ciosy?
Odłóż broń! Pożałujesz tego.
Przestaniecie w końcu?
A, dostał. Okej, rycerz też jest na 3 strzały.
Alarm!
To jest dobra wiadomość na pewno. Za dużo obrażeń mi nie robią na szczęście. Strażnicy.
Alarm!
No, paladyn może zaboleć, jak mnie zaatakuje, ale nie dobiegnie.
Alarm!
Dobra, nie krzyczcie tyle. O, dobra. Muszę się trochę odsunąć od nich, mimo wszystko. Podejrzewam, że sporo obrażeń mogą robić.
Morderca! Porozwalają sobie łby.
No widzicie, nie reagował koleś na walkę naszą, no bo nie znał kontekstu, szczerze powiedziawszy, tamte chciał, może jeszcze nie widział. Myślał, że to może tylko jakiś pojedynek. Ale w momencie, kiedy na jego oczach kogoś zabiłem, morderca, tak, podsumował sytuację, rzucił się na mnie, żeby mnie zabić. Ludzie reagują na to, co się dzieje w świecie tej gry, słuchajcie. I to ją wyróżnia od wielu innych tytułów, tak? Nie możemy robić, co chcemy i to nie są po prostu jakieś, wiecie, manekiny, które stoją w miejscu i tyle. One reagują na to, co się dzieje. I to też widać na przykład, jak wybiegniecie gdzieś na jakąś farmę, która gdzieś stoi na jakimś odludziu, czy na jakiś, nie wiem, obóz myśliwych, po prostu na jakiekolwiek miejsce, gdzie żyją właśnie NPC, ale też można spotkać potwory w pobliżu. Jak stado wilków za blisko podejdzie farmy, to farmerzy rzucą się na te wilki, żeby bronić swojego dobytku. Jak gdyby to nie były wilki, tylko jacyś groźniejsi przeciwnicy, na przykład, nie wiem, zębacze, czy cieniostwór, no cokolwiek takiego potężnego i bardzo groźnego, to farmerzy nie rzuciliby się na to, żeby bronić dobytku,
Z tego wynika, jeszcze więcej
On po prostu za dużo
tylko by uciekali, gdzie pieprz rośnie, bo wiedzieliby, że zginą.
Mówią to i
Jak się po prostu staną z tym oko w oko, no bo to im się jednym klepnięciem paszczy na przykład zatłucze, tak, zagryzie, zabije.
I to też pokazuje, że ludzie reagują, tak? To nie jest tak, że oni, skoro atakują, są zaprogramowani na atakowanie potworów, to będą te potwory atakować. Nie. Jak są potwory takie naprawdę groźne, no to ludzie uciekają przed nimi zamiast głupio się narażać bez sensu. I tak też, słuchajcie, to nie tylko NPC, ta sama zasada działa z ludźmi. Jak pobiegacie trochę po lasach w Gothicu 1, Gothicu 2, nieraz spotkacie się z sytuacją, w której na przykład wilki w trakcie jakiegoś swojego polowania wpadną na jakiś, nie wiem, no inną zwierzynę, na którą mogą właśnie zapolować i właśnie się ją zaatakują. Niektóre zwierzęta będą się broniły, inne będą uciekały.
Tylko jeszcze więcej kłopotów.
Czasami w obrębie tego samego gatunku, zależnie od sytuacji, zaatakują różnie. Czasami stado jakichś tam ptaków padlinożernych, które gdzieś tam też się bronią przed atakami i mogą człowieka właśnie z człowiekiem też walczyć. One będą, jak będą miały przewagę nad wilkami liczebną, będą próbowały się bronić, czasami nawet wygrają, ale jak będą w trudnej sytuacji, no to nawet nie będą próbowały się bronić, tylko uciekną. Bo i taką, i taką sytuację już widziałem w tej grze choćby.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę wbrew jego woli. Powiedziałem dokładnie to samo.
Tak samo potwory też właśnie, nawet orkowie, słuchajcie, którzy naprawdę niczego się praktycznie nie boją. Kiedyś byłem autentycznie świadkiem sytuacji, w której ja się czaiłem na obóz orków, bo chciałem na któregoś tam zapolować. Pojedynczego, bo jeszcze wtedy byłem za słaby na starcie z kilkoma, to już tą postacią nie. Ale to było w innych czasach, inną postacią. No to ja się czaiłem pod obozem orków, żeby zapolować na nich, a za mną skradał się cieniostwór, który chciał zapolować na mnie. Już pewnie od jakiegoś czasu, bo raczej nie miał w pobliżu leża, z tego co pamiętam, nie powinien.
Że o tym nie wiesz.
I w momencie, kiedy on wpadł za mną do tego obozu, orkowie, którzy chcieli się na mnie rzucić i mnie zarezać, jak go zobaczyli, dali w długą i po prostu obóz był pusty, tak? Bo orkowie spieprzyli przed tym cieniostworem.
Trzymać.
To było w tej grze. To było w tej grze, ale mówię, w jedynce też ten świat żyje. Też ludzie za dnia pracują, w nocy właśnie odpoczywają, czy to w trakcie snu, czy to po prostu się jakoś relaksując przy jakimś piwku, przy ognisku, czy w jakiejś knajpce, jak mogą. I to jest właśnie w tej grze niesamowite. Dobra, słuchajcie, myślę, że to by było na tyle. Ja jeszcze chciałbym wam kiedyś pokazać polowanie na smoki, ale przez tą moją paplaninę z tego etapu gry
Teraz mnie wkurzyły.
myślę, że no, w tym odcinku polowania na smoki już nie zmieszczę. Także tutaj chyba na razie dam sobie spokój
Odłóż broń!
na tym, co do tej pory udało się pokazać.
Morderca!
A polowanie na smoki, czyli kolejny
Odłóż broń!
rozdział gry, muszę się lepiej ustawić do tego strzału, kolejny rozdział gry i polowanie na smoki pokażę Wam już w innym odcinku po prostu.
Odłóż wreszcie te...
Może, bo też nie ma z tym konieczności, nie wiem, czy kogokolwiek będzie to interesowało przede wszystkim. Ale no, tak podsumowując, słuchajcie, bardzo zachęcam do spróbowania Gothica. Gra jest świetna. Jedynka, mimo wszystkich swoich wad, uważam, że jest warta spróbowania, aczkolwiek wiem, że nowi gracze, zwłaszcza młodzi gracze, będą odrzucani jej wyglądem. Więc nie będę nawet się łudził, że ktoś taki się pokusi, kto jeszcze nie ma do niej sentymentu, żeby w nią zagrać, ale dwójka jest dużo mniej toporna, a z tym patchem zmuszającym ją do wykorzystania DirectX 11 wcale nie jest taka brzydka. Więc myślę, że ma niesamowity klimat, fajną fabułę, jest naprawdę bardzo wciągająca.
Wiedział o tym wcześniej.
Gorąco zachęcam. No i słuchajcie, to było na tyle. Pozdrawiam serdecznie.
Wiedział o tym wcześniej.
Dobranoc.